What the fuck? No w końcu! Ten samoopalacz zaczął działać.
Jestem czarny. Tak jak wy.
Yeah.
Dobra.
O, dobra.
E, No to ten.
Mhm.
Yy, posprzedawać trzeba.
No, tylko kurwa, coś tam z sprzedażą jest strasznie słabo.
Trzeba po prostu cierpliwości, jakoś to się sprzeda.
Aha. Dobra, chwila prawdy.
Dobra.
Jest! Paczka mefedronu, dwadzieścia.
Bez kitu sobie schowam też.
Ale ja ten, ja biorę na siedzibę. Znaczy na kurwa do tego magazynku naszego. Czekaj. Tylko wymyślę sobie pozę i...
Dobra.
O! Tak mi zrób. Takie mi zrób.
Fotę?
No. I chłopakom wrzuć, żeby widzieli.
Dobra. Na zdjęcie.
Je, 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 a ten łańcuch idealnie fituje do mojego stroju. W ogóle jakiś taki kurwa idealny jest. <laughs>
Dobra, masz.
Je, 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 gitarka. Osiem.
Czekaj, o. O, kolejny.
Ej, ktoś wjeżdża tutaj. Halo, kim ty jesteś?
Czekaj, ktoś podjechał?
Ktoś wjeżdża, ktoś do nas wjechał.
Dobra. To nie ci sami?
No szybko, szybko, bo ja do niego podchodzę. Halo, w czym tu pomóc? Co się dzieje?
Dobry, można porozmawiać? Pokojowo, pokojowo.
Słucham cię.
Jeszcze raz.
Pokojowo jest nastawione jak coś.
Mhm.
E, w ogólnie tu nasza firma ma tam, w tamtym domu, tam, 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 tam paczki przywozimy.
Co chcesz? No. Tak, tak. Wysiądź z auta, wysiądź z auta.
I... Nie.
Ale nie, bo cię ten... Przez te twoje drzwi tak jakby...
Bez kitu. O, dobra.
No.
No mów teraz.
No, dobra. To tam rozwozimy paczki. Po
Mhm.
No.
prostu. I mm, no, że jak coś się będzie odwalało, będziecie widzieli, że na przykład jakiś kurier postopa będzie odwalał, to po prostu nie wiem,
I co?
No właśnie, stary,
E,
mówcie nam o tym.
my, my mamy problem, bo oni tutaj parkują na naszych osiedlach.
powiem tak, e, po, czy, czy,
Na naszej ośce.
po, powiem tak, e, kurier wjedzie, kurier już stąd nie wyjedzie.
Właśnie.
Nie no, tak to nie, tak to nie.
Mamy, no ale mamy tego dosyć, że oni sobie wjeżdżają tu i parkują.
Ale to, to słuchajcie, będziemy do was przychodzi, przychodzić i będziemy zgłaszać to i chcemy odszkodowanie mieć za to.
Tak, to do... dobrze.
Bo już jeden mi rozwali całą brykę.
No.
Spoko, my tak, my tak robimy, bo kurde, my mamy cały czas z tym problem. To mogę wam podać moją aplikację i mnie zaprosicie i będziecie mnie po prostu wysyłać.
No dobrze, to czekaj. A niech tylko wyjedzie.
A to kto to?
Ej, ty! A ty to kto?
Ej, ty. Ty to kto?
Ja to nikt w sumie, no ja to tylko przyjechałem poczekać.
To, to wypieprzaj stąd.
Właśnie.
A co, że to, a, bo tu nie można, tak?
Bo inaczej pogadam. Nie, nie można.
No nie, nasza, nasza dzielnia. Nie w... A tym bardziej jeszcze bluców masz kolor.
A, sorry, nie widziałem. No okej, spoko. Aha, nie no, tak mi się podało, dlatego taki wziąłem, nie?
Dobra, jedź stąd.
No jedź stąd, jedź stąd, kurwa.
Dobra, wracamy to. No to wracając, dobra, będziemy na pewno zwracać na to uwagę, jeśli będą, będziemy...
Dobra, a ci może podam moją aplikację, będziesz po prostu może wysłała mi nagrania z GoPro, albo po prostu imię, nazwisko.
Już ci wysyłam.
Ja ci mogę swoje podać albo ty mi swoje, mi tam obojętnie.
Że co, on może nam dać w zamian?
Poczekaj, bo gadam jeszcze z tymi z Wanilii.
Co? Z tymi śmierdzielami?
Z ich szefem. Żeby nam nie wjeżdżali.
A, dobra, dobra.
I sobie wjeżdżali, nie wyjeżdżają.
Dobra, ale to była jednorazowa sytuacja. A właśnie, muszę z wami pogadać.
Te, w twoim przypadku akurat, a...
Tak, tak, akurat moim, chodźcie, pogadamy, bo ja mam takie, a na przykład ostatnio ktoś, y, ta siedziba jest na wprost, rozumiem tutaj, nie?
Je, je, je.
Tak, tutaj tak.
No to z tamtego dachu zostałem postrzelony przedwczoraj, to ktoś od
Jakby
To niemożliwe, bo jesteśmy od
was?
siedziba jest od dzisiaj dopiero.
dzisiaj. Czyli to musiałby ktoś
Ktoś po
A, aha,
wam...
prostu do ciebie strzelał.
aha,
No.
Tak to.
aha, czyli przejmujecie ten teren teraz, rozumiem.
Tak,
No tak, tak, tak.
Dobra, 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 słuchajcie, bo ja niedługo będę awansował, myślę, że będzie dobra sytuacja, żeby się ugadać i możemy współpracować.
teraz tak. Dobra, bo widzę tam klientów.
Mhm.
Widzę, że jesteście ogarnięci. Nie, przepraszam za ten incydent, ja nie wiedziałem.
Mhm.
Po prostu wyprowadziłem wana typowi, który kurwa spierdolił stąd i wyjebałem mu tego wana, ale grzecznie odstawiłem, tak?
Mhm. Mhm.
Więc myślę, że sytuacja jest rozwiązana.
Ten, jest, jest, jest jeszcze...
To dawajcie na ośkę.
No jestem już i jest w drodze, w drodze jest jeszcze Tuścioch.
Wiedzieliśmy. A. No i G.
Dobra, chodź no tutaj.
Dobra, to spotykamy się na ośce.
Jaka częstotliwość?
Przy autach, przy autach.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt.
Powiedz mu, żeby bił na radio
Dobra.
Chodź no, chodź no tutaj.
pięćdziesiąt.
Pokażę ci taki bajer fajny, chodź. Tam?
E, ogólnie mam, jest nas czwórka i mam dla ciebie osiem tysięcy osiemdziesiąt dwa tysiące, nie?
O, łatwy. Witam, witam.
P U B G.
Je, je, yeah.
Ale masz maskę dem...
Ogólnie wszystko, co sprzedamy, oddajemy, nie?
Je, je. O. Tak, tak,
Znasz
Tak, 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 brudną
tak.
tamtego typa P U B G, bo tam był jakiś taki ziomek, yy,
kasę od razu do P U B G dawaj.
Dobra.
dresy takie niebieskie, tank top, tonobijka. Nie znam go. Pierwszy raz go widzę.
Ten?
Ten.
To Christian, czekaj.
Ciężko znaleźć w ogóle.
Ktoś dzwoni.
Ciężko, ciężko, ale trzeba dotrzeć.
O nie, zaczyna się to wszystkie ogarnianie. Matko Boska, halo.
Dobra. To pewnie po klamę dawaj, to dawaj go
No bratku, co tam?
O, to ty, Blaki.
szybko tutaj. Dobra, jak po klamę to dawaj go szybko,
No, wysłać
Skończyłeś już te
to
G P S-a.
swoje?
ogarniemy.
No kurwa, oczywiście, że nie.
Christian?
Ile ci to...
No.
A nie, w ogóle nie możesz się ten?
A, dobra.
Urwać z tego?
To ty, man.
No właśnie nie mogę.
A ile ci jeszcze zostało?
Je, je, je.
dwieście trzydzieści pięć.
Cholera, gdzie ty jesteś?
Wyślę, na obserwatorium wyślę ci G P S.
L R S baby. Lerk Squad L.
Jak, ale... Kurwa, ten tuścioch to...
Co mu się stało?
<laughs> Jakieś kary odwala.
Jakie kary?
No nie wiem, coś nabroił.
Kary to takie prawa, tak?
A, prace społeczne.
No. <laughs> Jebany, kurwa.
Prace społeczne i teraz ma pi- Nie
A, a to co on zrobił?
Nie wiem, jest tuścioch.
wiem.
On, on się cały czas gdzieś szwenda.
Dobra, pa panowie, panowie, ogólnie i dwóch nie
Ale na, jed na jedno oni wolą jechać.
No dobra, to... No to
Shit, musimy być lotni.
Je, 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 je.
czteroosobowej.
Ej, w ogóle ten, wyciągajcie spluw, jakby ktoś nas chciał ten.
No ja mam, mam ciągle.
O, uratowali.
Nie, to nie ratownicy.
Uratowali.
Zaznaczcie,
Czekaj, zaznaczę.
Ogólnie to przez, przez okno normalnie.
gdzie jest gruby.
Ta, ta, ta. Tylko ty jak coś będziesz miał kija rzucać. A, albo ten.
No jak chcesz, to mu wypierdolę taką, taką bombę mu przez okno wyjebę, mówię ci.
Gdzie jest gruby?
Albo ten, przez szybkę, no nie? Przez szybę się wychylisz i jeb.
Gdzie jest tłuścioch?
No już, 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 poczekaj, bo jest zamieszanie. Nie nadążam.
Ja nie otwieram drzwi, ja wyskoczę sobie przez okno i normalnie mu na łeb usiądę, na barana.
Już, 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 poszło. Ej, nie, co on powysyłał? A, sorry, bo to jest nasza. Tu jest tuścio.
O kurwa.
<laughs> Gdzie ta tłusta dupa pojechała? I co ona obroiła? Fucking tłusty man. Fuck man.
O kurwa.
Ale jedzie.
Je, je, je. Respektujcie moje krypienie. Je, je, je. Niebieska twarz.
Ma creepy.
Nie no, panowie, jestem dumny z naszych barw. Idealnie reprezentujemy.
Yeah.
Kurwa, czekaj. Santa Colt, Santa Colt samoopalacz już sobie wziął. Jeszcze ten cowboy musi.
Goblin.
Western Creep tak zwany.
Reske- respektuj moje krypienie, bratku.
Je, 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 je. Ty w sumie jak ty chcesz wrócić... O kurwa, spokojnie z tą spluwą. <laughs>
Kurwa. Myślisz, że mogę strzelić?
No strzelaj.
Tylko nie we mnie, proszę.
Bez kitu, no, znasz.
A, muszę się zastanowić.
Każdy pas ma zapięte.
P U B G, dawaj hajs.
<laughs> Ej, ale ten...
Oh, fuck.
W sumie skoro chcesz wrócić do rapu, to może tego to z tą niebieską twarzą coś nagrasz. On to taki popularny.
Yeah, blue. Man.
<laughs> Fucking niebieska twarz kontra... i łatwy E.
O, aha, bo on miał...
Kto tam jeszcze jest z tych skripów z raperów?
You can fuck if you like it, but it's creeping.
On miał pracę społeczną, prawda?
No. A co, nie możemy tam wjechać?
No właśnie. No możemy, oczywiście, że możemy, ale...
Wiem, że nie możemy. No, zadzwonię do niego, ucieszy się.
Nie no, możemy.
<laughs>
Gdzie
Oj, o,
Co
on jest?
policja.
tam, chłopaki?
Policja.
Ej, tu!
No.
Yo, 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 Tuścioch!
Jak tam, man?
Chujowo.
Ale masz zajebisty outfit i to...
Jak coś, to tu pies jakiś pracuje.
<laughs> Pierdoli pracę i
Kurwa.
Dzięki, stary.
kiepuje. Je, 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 je.
Kurwa, wiecie co jest chujowe?
Co tam, brat?
No, no, no.
W Alcatraz siedziałem dwadzieścia cztery godziny, przychodzę dwieście pięćdziesiąt kurwa pracy.
No, ale coś ty zrobił w ogóle.
Nic.
Że tak powiem, złe okulary ubrałem.
Za niewinność.
No za niewinność.
Cholera.
Tłusty.
Ej, dobra, ten, bo my, my już
Sprawa jest.
No.
ogólnie y, dużo...
Słuchaj, bo yy, ziomek i on chce kupić od nas dziesięć z
No.
Co chcę kupić?
strzykawkami morfiny.
Co chcę kupić?
I
Jeszcze raz.
Wany, wany.
dziesięć vanów ze strzykawkami morfiny.
Ej, stop, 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 stop.
No.
Wychillujcie, on jest zbyt blisko nas.
Bez kitu.
Musimy się trochę odsunąć.
Jebać go tak szczerze.
Chodźcie, nie, chodźcie, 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 chodźcie.
O czym tam mówicie, chłopaki? Wszystko...
Właśnie, co ty przyskrobałeś?
A, tam taka jedna rzecz.
Dobra, panowie, nasze sprawy,
Dobra, szeptajcie tylko.
Dobra, panowie,
nasze sprawy ważniejsze.
Skakuję do niewinnych
szeptać
Chodź, chodź, chodź.
cywili, nie?
musimy, szeptać musimy.
Chodźcie wszyscy i obgadamy.
No.
Chodźcie,
No,
I tak was słyszę.
szeptać będziemy najwyżej.
szeptajcie. Szeptajcie, szeptajcie, szeptajcie. No, dobra, no jakie sprawy?
Dobra, to o tych wanach. Serio, podjechał taki typek i mówi, że chce wany od nas kupować z różnymi narko.
Nie, on chce ze strzykawkami morfiny.
No, a ile za wana?
A dokładnie, no właśnie, jest dokładnie
Właśnie, właśnie.
A mamy morfinę?
strzykawki morfiny.
No mamy, mamy.
Mamy sto pięćdziesiąt.
Ale tylko na jednego wana.
Mamy, mamy.
A skąd, skąd wy ten macie morfinę?
No mamy po prostu w, w naszym
Wszystko nagrywam.
Macie swoje wtyki.
magazynie.
No, no dobra. A ile on chce tego kupić?
Plus jeszcze ogarnęliśmy miejscówkę, gdzie jest marihuana, znaczy zbiera się wodorotlenek, coś tam sodu.
No, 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 no.
I to trzeba jakoś przetworzyć. Czy da się jakoś?
Możliwe, że coś z alkoholem, bo ja mam na chacie dziewięćdziesiąt jakiegoś alkoholu i coś tam, coś tam.
Ale a masz, masz jeszcze tego dużo? Bo ja to ze swoich tam powrzuca, powrzucaliśmy to, co mamy, no nie? To byś powrzucał.
To ja wyciągnę, ja wyciągnę sto koła brudnych dam.
O, no mamy, na razie mamy dwieście ze sprzedawania i
O.
Ja mam czterdzieści, ja mam, ja mam czterdzieści
najlepiej nam schodzi kokaina.
No właśnie.
trzy paczki koki jeszcze w domu.
We, weź ten, poluzuj bandanę, poluzuj bandanę, żeby ci lepiej było słychać.
Ile? O.
No już, już.
E, ten, co ja miałem mówić i... Kurwa, no. No ta kokaina najlepiej schodzi, no nie, jak handlujemy.
Teraz lepiej?
O kurwa!
Yes, sir.
Ja pierdolę, ale ci estrogen się rozlał.
O kurwa. Teraz?
Kurwa, stary, ty musisz... Nie, no my cię zapisujemy na siłkę, jak nie ma nic.
A to na u białych jest, ale dobra.
Ta, no i moje krypienie, chłopie.
O chuj chodzi.
Mów głośniej lepiej.
No właśnie, właśnie.
Kurwa, czekaj.
Ale dobra, skupmy się na ważnych sprawach. Już bez żartów.
Czyli interesy, pieniądze i inwestycja,
Ty masz białe brwi?
No mówiłem, czekajcie.
produkcja.
No nie, no dobra, już, już na poważnie. Nie no dobra, już.
<laughs> No Jezus.
Kurwa, bo się ciężko powagę zachować, no ale ten.
Dobra, chodźcie bliżej tego kościoła.
Ale...
Dzień dobry. Pana, witam pana. E, chyba starszy, starszy oficer.
By dwa burgery.
Dobra, ten. Ale ogólnie... Ale masz klamę, no nie?
Szept, szept.
Ej, Blaki.
No to jest chyba, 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 chyba zamyślił się chłopak.
Blaki. Kurwa. Mówiłem, żeby się z niego tak głośno nie śmiać, bo wrażliwy jest.
Dobra, masz kanapkę i gada.
Dobra, nie wiem, o chuj chodzi. Jest lepiej czy nie?
No po prostu chcemy, żebyś ten, wrzucił to, co masz, no nie? I...
No to powiedziałem, że zrzucę wszystko.
I... No ale... I te...
Kanapkę.
I wie... <laughs>
Cześć.
No nie, no zaczekaj.
Bo